Leżę tu, jak ten trup. Ciemno jest, to mój grób. Nudno tu, pusto tu. Duszno jest, no i ani mru, mru, ani świt, ani zmierzch. Tak już jest, to mój kres. Nie. Nagle co? Światła blask, dziw nad dziwy, bo powraca mi wzrok.
Pożegnaliśmy Młodego Frankensteina, który był musicalem komediowym, więc tym bardziej się cieszymy, że na naszą scenę zawita Tootsie. Tootsie, która jest komedią musicalową, więc myślę, że widzowie będą się świetnie bawili. Tootsie to polska prapremiera, to pierwszy raz, kiedy ten musical pojawia się na polskich scenach.
Jest to komedia o aktorze, o Michaelu Dorsey, który pewnego dnia, ze względu na to, że nie może ciągle dostać pracy, a chce pracować w swoim zawodzie, postanawia wybrać się na casting do roli żeńskiej, przebierając się za kobietę, i startuje do musicalu o Romeo i Julii, czyli zupełnie takiej innej wersji Romeo i Julii. Wygrywa ten casting, więc przeistacza się w kobietę. No i potem to już jest cała masa perypetii i jego prób w teatrze, a ponieważ nie do końca podoba mu się wizja reżysera, to razem z dziewczyną o imieniu Julie, która bardzo mu się podoba, postanawia zmienić troszkę kształt tego musicalu i troszkę na swój sposób go przereżyserować.
Jeff! Jeff! To był wspaniały wieczór. Daliśmy dzisiaj świetne przedstawienie. Potem Julie zaprosiła mnie do swojego mieszkania. Śmialiśmy się, piliśmy wino, a ona opowiedziała mi całe swoje życie.
Czekaj, i słuchałeś jej?
Wiesz co, Jeff? Kobiety słuchają się nawzajem.
Wiem co. Bardzo dobrze wiem co. Ty, Michael Dorsey, Dorothy Michaels, zakochałeś się.
<laughs> O Boże, Jeff, tak! Żebyś wiedział, tak!
To ja, Sandy!
O Boże, o Boże, o Boże, ona nie może mnie takiego zobaczyć.
Otwórzcie mi!
Zamek błyskawiczny, pomóż mi szybko.
Przecież was słyszę!
Jeff, czy ktoś puka do drzwi?
Eee, to chyba Sandy.
Sandy? Która Sandy?
Serio? Znasz jakąś inną Sandy?
Eee, spałem, jestem nieubrany, a Michael jest w toalecie.
Tak, jestem w toalecie, coś się zatkało.
Postać Michaela to jest czterdziestoletni mężczyzna, aktor, który jest bardzo sfrustrowany, ponieważ nie wygrywa żadnych castingów, a ma świadomość swojego dużego talentu i nie może się troszkę z tym pogodzić. Tak więc postanawia przebrać się za kobietę I robi karierę.
Jeff jest wsparciem Michaela i cały czas towarzyszy mu w tych wszystkich perypetiach, które, które się dzieją i, i jakby trzyma go chyba w ryzach. To jest taka, taki anioł stróż Michaela.
W spektaklu Tootsie wcielam się w rolę Julie, która jest aktorką musicalową i z racji wykonywanego zawodu, wielu podróż i również z racji swojego wyboru jest osobą samotną i spotyka na swojej drodze Dorothy, która wywraca jej życie do góry nogami. Między dziewczynami nawiązuje się olbrzymia więź. No i co z tego wyniknie, to myślę, że tutaj postawimy znak zapytania, zapraszając widzów do teatru.
Budzę się rano, w głowie mam młyn i czuję, co się dzieje. Chyba znów odbija mi. Krzyczę jak wariatka, wyję tak jak pies. Umyka cień, a noc to dzień, czyli znów poruszam się we mgle.
Chcieliśmy dostarczyć widzom przede wszystkim dobrej rozrywki, też wzruszenia, dlatego, bo momentami jest to wzruszający spektakl. Też zaskoczenia, bo jest dużo punktów zwrotnych, no i przede wszystkim też delektowania się fantastyczną muzyką.
Na pewno chcemy dać ludziom dużo humoru, dużo radości, bo ten spektakl ma w sobie ogrom amerykańskiego dowcipu, tak, ale też nie do końca można to traktować jak, powierzchownie jako komedię, bo zdecydowanie jest jeszcze druga warstwa, jest pełen refleksji ten spektakl, więc myślę, że widz powinien wyjść usatysfakcjonowany.
Taka tam kwiat, wina, łyk wina, smak, no i słońca znów blask. Chcę żyć, skąd ja to znam, to pochopny był plan, dziś nowy jest dzień, żyć się chce.